Marek wychodzi, trzaskając drzwiami. Anna i Kasia próbują odbudować relacje. Z uznaniem mówi Anna. Wiesz, zawsze cię podziwiałam. Byłaś silniejsza, niż myślisz. Cicho mówi Kasia. Nie chcę pieniędzy. Chcę tylko rodziny. Ciepło mówi Anna. Rodzina to nie tylko krew. To wspólne życie, wspólne wspomnienia. Obie wspominają dzieciństwo, śmieją się przez łzy. Zaczynają planować remont domu, chcą otworzyć rodzinną kawiarnię. Marek wyjeżdża do miasta. Spotyka się ze starym przyjacielem. Spokojnie mówi przyjaciel Marka. Nie pozwól, żeby nienawiść zniszczyła ci życie. Masz tylko jedną rodzinę. Zamyślony mówi Marek. Może masz rację. Ale nie potrafię jeszcze wybaczyć. Anna i Kasia zaczynają remont domu. Wspólnie planują przyszłość, odnajdują stare zdjęcia, wspominają czasy, kiedy wszyscy byli razem. Z nadzieją pyta Kasia. Myślisz, że Marek kiedyś wróci? Pewnie mówi Anna. Wierzę, że tak. Potrzebuję czasu. Pewnego dnia Anna znajduje w skrzynce list od Marka, może kiedyś wrócę. Może kiedyś wybaczę. Na razie muszę odnaleźć siebie. Ale pamiętajcie, jesteście moimi siostrami, bez względu na wszystko. Ze łzami w oczach mówi Kasia. On nie odszedł na zawsze. Cicho, z ulgą mówi Anna. Jesteśmy rodziną.